Piszecie mi w komentarzach, że ten róż i rozświetlacz z Action nie nadają się do niczego. Okej, sprawdźmy to. Za to duo zapłaciłam w sumie 16 zł, więc są to chyba najtańsze tego typu produkty, jakie kiedykolwiek widziałam. Zacznijmy od różu i największym zarzutem w jego stronę jest to, że robi plamy i nie da się z nim pracować. Kolor ma piękny. Rozprowadzę go gąbeczką, tak jak zwykle robię. Okej, dobra, już wiem, o co chodzi. Faktycznie robi przeokropne plamy. Na drugą stronę spróbuję go nałożyć innym sposobem i najpierw wycisnę sobie produkt na dłoń. Następnie gąbeczką będę go delikatnie rozprowadzać po policzku. Kurczę, tak czy tak zrobił plamy, więc ten produkt nie jest po prostu wart waszych pieniędzy. Przejdźmy teraz do rozświetlacza, chociaż jeżeli jest to ta sama formuła, to nie wróżę nic dobrego. Próbuję rozblendować go pędzlem, może to coś zmieni. Ej, w sumie ten produkt jest ok. Na pewno jest lepszy niż róż i nie wydaje mi się, żeby znikał, ale muszę go przetestować ze sprawdzonymi produktami. Różu Wam na pewno nie polecę i nawet się nad nim nie zastanawiajcie, a rozświetlacz muszę jeszcze potestować. Obserwuj, aby zobaczyć więcej testów kosmetyków.